Cześć, z tej strony Karol. W tym nagraniu pokażę Ci, jak szybko dodawać zdjęcia do Canvy. Pierwszym starym sposobem jest po prostu kliknięcie w przesłanie i tutaj możemy dodać zdjęcie po prostu z urządzenia, z Facebooka, z Google Drive, z Instagrama czy też Dropboxa. A więc kliknijmy w urządzenie i wybierzmy sobie jakieś zdjęcie. Klikamy może to zdjęcie, otwórz. Obrazek został przesłany, więc możemy sobie przenieść do projektu i to był pierwszy sposób na dodanie zdjęcia do Canvy. Drugim sposobem jest po prostu skopiowanie jakiegoś zdjęcia z naszego dysku, a więc kliknijmy sobie nasze zdjęcie prawym przyciskiem myszy, klikamy kopiuj, przechodzimy do projektu, Ctrl V i już mamy zdjęcie w projekcie. Ten sam manewr możemy zrobić, korzystając z innych stron internetowych. Przejdźmy sobie do strony pexels.com i wybierzmy sobie na przykład to zdjęcie. Klikamy prawym przyciskiem myszy, klikamy kopiuj obraz, przechodzimy do projektu i Ctrl V. Kolejnym sposobem jest sposób drag and drop, czyli przenieś i upuść. A więc wybierzmy sobie na przykład to zdjęcie, przytrzymujemy lewy klawisz myszy i przenosimy to zdjęcie do projektu. I już mamy zdjęcie w projekcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film był przydatny. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!